Pana firma zbankrutowała, panie Majewski. Kiedy prawnik wypowiedział te słowa, twarz Krzysztofa stała się biała jak kreda. To niemożliwe, kto to zrobił? Krzyknął. Prawnik otworzył teczkę. Konkurencyjna firma Nowa Marketing przejęła wszystkich pana klientów. Właścicielka to Barbara Nowak. Usta Krzysztofa pozostały otwarte. Barbara to była ta 45-letnia stara pracownica, która rok temu nie dostała awansu. Teraz była CEO firmy, która go zrujnowała. Ale ta historia zaczęła się tego dnia, kiedy powiedział jej: już jesteś za stara na awans. Cofnijmy się o 18 miesięcy. Barbara Nowak miała 45 lat i od 15 lat pracowała w firmie marketingowej Majewski & Partners w Warszawie. Była jedną z najlepszych specjalistek w branży. Jej kampanie reklamowe przynosiły milionowe zyski w złotych, jej zespół był najbardziej wydajny, a klienci ją uwielbiali. Barbara była kobietą o niezwykłej inteligencji. Ukończyła ekonomię na Uniwersytecie Warszawskim z najwyższymi ocenami. Mówiła płynnie w 4 językach. Miała naturalne wyczucie biznesu i potrafiła przewidzieć trendy rynkowe lepiej niż dużo młodsi koledzy. Ale w firmie Krzysztofa Majewskiego te talenty nie były doceniane. Krzysztof, 38-letni właściciel firmy, odziedziczył biznes po ojcu. Uważał się za nowoczesnego przedsiębiorcę, ale w głębi duszy był starym szowinistą. Kobiety w pewnym wieku tracą swoją wartość marketingową, mówił często na spotkaniach zarządu. Klienci wolą młode, atrakcyjne twarze. To po prostu psychologia biznesu. Barbara słyszała te komentarze od lat. Widziała, jak młodsze koleżanki były awansowane ponad nią, mimo że miały o wiele mniej doświadczenia. Ale Barbara była cierpliwa. Myślała, że jej praca przemówi sama za siebie. W 2023 roku Barbara stworzyła najlepszą kampanię w historii firmy. Dla dużej sieci sklepów odzieżowych opracowała strategię, która zwiększyła ich sprzedaż o 300%. Kampania została nagrodzona na międzynarodowych festiwalach reklamowych w Cannes. Wszyscy w branży mówili o genialnej strategii Barbary. To była praca zespołowa, mówił Krzysztof dziennikarzom z Rzeczpospolitej, nie wspominając nawet imienia Barbary. Kiedy na początku 2024 roku zwolniło się stanowisko dyrektora marketingu, Barbara złożyła podanie. Miała wszystkie kwalifikacje, doświadczenie, sukcesy, szacunek klientów. Była naturalnym wyborem, ale Krzysztof myślał inaczej. Spotkanie zarządu odbyło się w marcu 2024 w eleganckiej sali konferencyjnej przy ulicy Marszałkowskiej.
Barbara siedziała przy stole konferencyjnym razem z innymi kandydatami. Krzysztof wszedł do sali z pewnym siebie uśmiechem. Drodzy współpracownicy, zaczął, stanowisko dyrektora marketingu jest kluczowe dla naszej firmy. Potrzebujemy kogoś młodego, energicznego, kogoś, kto zrozumie nowoczesne trendy. Barbara poczuła, jak jej serce przyspiesza. Wiedziała, co nadchodzi. Dlatego z przyjemnością ogłaszam, że nowym dyrektorem marketingu zostaje Karolina Wójcik. Karolina miała 28 lat i pracowała w firmie zaledwie 2 lata. Była ładna, młoda, ale jej doświadczenie było minimalne. Nigdy nie stworzyła kampanii tak skutecznej jak Barbara. Barbara wstała z krzesła. Wszyscy na nią patrzyli. Panie Majewski, powiedziała spokojnie, czy mogę zapytać o kryteria tej decyzji? Krzysztof spojrzał na nią z lekkim zniecierpliwieniem. Barbara, to nie jest osobiste. Po prostu Karolina lepiej pasuje do tej roli. Dlaczego? Nalegała Barbara. Krzysztof westchnął. Była to chwila, w której pokazał swoje prawdziwe oblicze. Posłuchaj, Barbara, masz 45 lat. Jesteś, no wiesz, w pewnym wieku. Klienci chcą widzieć młode, świeże twarze. Marketing to gra wizerunków. Ty reprezentujesz przeszłość, Karolina przyszłość. W sali zapadła cisza. Wszyscy patrzyli na Barbarę, czekając na jej reakcję. Barbara uśmiechnęła się. Nie był to uśmiech smutku czy gniewu. Był to uśmiech osoby, która właśnie podjęła bardzo ważną decyzję. Rozumiem, panie Majewski, powiedziała cicho. Ma pan rację. Rzeczywiście reprezentuję przeszłość, ale jutro składam wypowiedzenie. Krzysztof był zaskoczony. Spodziewał się płaczu, protestów, może próśb o pozostanie. Nie spodziewał się tak spokojnej reakcji. Barbara, nie musisz od razu... Możemy znaleźć dla ciebie inne stanowisko? Nie, dziękuję, przerwała mu Barbara. Myślę, że nadszedł czas na zmiany. Życzę państwu powodzenia. I wyszła z sali. Krzysztof pomyślał, że to koniec problemu. Jedna mniej niezadowolona pracownica. Nie miał pojęcia, że właśnie rozpoczął proces, który zniszczy jego firmę. Barbara wróciła do swojego mieszkania na Mokotowie z dziwnym uczuciem ulgi. Po raz pierwszy od lat czuła się wolna. Nie musiała już udawać, że szanuje Krzysztofa. Nie musiała tolerować jego seksistowskich komentarzy. Tej nocy Barbara długo nie mogła zasnąć. Myślała o swojej przyszłości. Miała 45 lat, oszczędności na kilka miesięcy życia i 15 lat doświadczenia w branży marketingowej. Co teraz? Pytała sama siebie. Odpowiedź przyszła rano. Barbara usiadła przy komputerze i zaczęła pisać biznesplan.
Przez następne 2 tygodnie Barbara pracowała po 16 godzin dziennie. Analizowała rynek, identyfikowała nisze, planowała strategię. Jej pomysł był prosty, ale genialny. Zauważyła, że w polskiej branży marketingowej istnieje ogromna luka. Firmy prowadzone przez starszych przedsiębiorców czuły się źle obsługiwane przez młode agencje reklamowe. Młodzi marketerzy nie rozumieli ich potrzeb, ich wartości, ich sposobu komunikacji z klientami. Barbara postanowiła stworzyć agencję marketingową specjalizującą się w obsłudze firm prowadzonych przez doświadczonych przedsiębiorców. Agencję, która rozumie zarówno nowoczesne trendy, jak i tradycyjne wartości biznesowe. Nazwa była oczywista. Nowa Marketing. Nowe spojrzenie na marketing. Ale Barbara miała problem. Nie miała wystarczającego kapitału, żeby założyć firmę. Potrzebowała inwestorów. I wtedy przypomniała sobie o Andrzeju Kowalskim. Andrzej był jej kolegą z Uniwersytetu Warszawskiego. Ukończyli razem studia 20 lat temu. Przez lata utrzymywali kontakt, spotykali się od czasu do czasu na kawie w kawiarni przy krakowskim Przedmieściu. Andrzej został prawnikiem, założył własną kancelarię przy ulicy Nowy Świat i bardzo dobrze mu się wiodło. Ale co najważniejsze, Andrzej od lat narzekał na agencje marketingowe. Te młode firmy nie rozumieją moich klientów, mówił często. Proponują mi kampanię na TikToku dla 60-letnich warszawskich biznesmenów. To absurd. Barbara zadzwoniła do Andrzeja. Andrzej, mam dla ciebie propozycję biznesową. Czy mógłbyś wpaść na kawę? Spotkali się następnego dnia w małej kawiarni przy Placu Trzech Krzyży. Barbara przedstawiła swój pomysł. Andrzej słuchał z rosnącym zainteresowaniem. To brzmi świetnie, powiedział w końcu. Ale ile potrzebujesz kapitału? 200 tysięcy złotych na start. Biuro, sprzęt, pierwsze kampanie reklamowe, pensje na pierwsze pół roku. Andrzej myślał przez chwilę. Wiesz co, Barbara? Myślę, że to świetny pomysł. Ale ja nie jestem jedynym, kto ma problemy z młodymi agencjami. Znam co najmniej 10 przedsiębiorców, którzy mają podobne frustracje. I tak rozpoczęła się lawina. Andrzej zorganizował spotkanie z grupą przedsiębiorców w wieku 50+ w ekskluzywnym klubie biznesowym w Warszawie. Barbara przedstawiła im swój biznesplan. Reakcja była entuzjastyczna. W końcu ktoś, kto nas rozumie, powiedział Stefan Nowak, właściciel sieci restauracji Smaki Polski. Do końca tygodnia Barbara miała nie tylko 200 tysięcy złotych, ale 500 tysięcy. 7 przedsiębiorców zdecydowało się zostać inwestorami i pierwszymi klientami Nowa Marketing.
Barbara wynajęła eleganckie biuro w centrum Warszawy przy ulicy Żurawiej. Kupiła najlepszy sprzęt. I co najważniejsze, zaczęła budować zespół. Ale nie zatrudniała przypadkowych ludzi. Szukała specjalistów, którzy jak ona zostali niedocenieni ze względu na wiek lub płeć. Pierwszą osobą, którą zatrudniła, była Marta Zielińska, 42-letnia specjalistka od social media. Marta została zwolniona ze swojej poprzedniej pracy, bo nie rozumiała młodzieżowych trendów na TikToku. Drugim był Tomasz Kowalczyk, 48-letni kreatywny dyrektor, który usłyszał od swojego byłego szefa: Twoje pomysły są staromodne jak PRL. Trzecią była Joanna Nowak, 50-letnia analityk danych, która została zastąpiona przez 25-letniego absolwenta SGH, mimo że miała 20 lat doświadczenia. Barbara budowała zespół ludzi z doświadczeniem, z wiedzą, z głodem sukcesu. Ludzi, którzy mieli coś do udowodnienia. I strategia zadziałała. Pierwsza kampania Nowa Marketing była dla sieci restauracji Smaki Polski należącej do Stefana Nowaka. Zamiast targetować młodych ludzi na Instagramie, Barbara skupiła się na lokalnych społecznościach Warszawy, tradycyjnych mediach jak Gazeta Wyborcza i marketingu szeptanym. Rezultaty były spektakularne. Sprzedaż wzrosła o 150% w pierwszym miesiącu. Wieści o sukcesie Nowa Marketing rozeszły się po warszawskiej branży błyskawicznie. W ciągu 3 miesięcy Barbara miała listę oczekujących klientów. Ale prawdziwy geniusz Barbary polegał na tym, że nie tylko budowała własną firmę, systematycznie niszczyła Majewskiego. Barbara znała Krzysztofa i jego firmę lepiej niż ktokolwiek inny. Wiedziała o ich słabościach, o ich problemach, o niezadowolonych klientach i zaczęła działać. Pierwszą była firma odzieżowa Modny Kraków, dla której Barbara stworzyła najlepszą kampanię w historii Majewski and Partners. Barbara zadzwoniła do prezesa firmy. Dzień dobry, mówi Barbara Nowak z Nowa Marketing. Słyszałam, że nie są państwo w pełni zadowoleni z obsługi w Majewski and Partners. Prezesa nie trzeba było długo przekonywać. Od miesięcy narzekał na spadek jakości obsługi po odejściu Barbary. Drugi był duży klient deweloperski z Gdańska. Trzeci sieć hoteli Polonia z Krakowa. Czwarty firma finansowa z Wrocławia. W ciągu 6 miesięcy Barbara przejęła połowę najważniejszych klientów Krzysztofa. Ale to nie było wszystko. Barbara miała większy plan. Zaczęła headhuntować najlepszych pracowników z Majewski and Partners. Oferowała im lepsze warunki, szacunek, możliwości rozwoju. W Nowa Marketing liczy się doświadczenie, nie wiek, mówiła podczas rozmów kwalifikacyjnych w swojej kawiarni przy Nowym Świecie. Do końca roku Barbara przejęła nie tylko klientów Krzysztofa, ale też jego najlepszy zespół. Krzysztof zaczął odczuwać problemy w październiku 2024. Przychody spadały, klienci odchodzili, pracownicy składali wypowiedzenia.
Co się dzieje? Pytał Karolinę, swoją młodą dyrektor marketingu. Karolina nie miała odpowiedzi. Nie miała doświadczenia, żeby zrozumieć, co się dzieje na warszawskim rynku reklamowym. W listopadzie sytuacja stała się krytyczna. Majewski and Partners straciło 70% klientów i połowę zespołu. Krzysztof w końcu zrozumiał, kto za tym stoi. Barbara Nowak, powiedział do swojego prawnika w kancelarii przy Alejach Jerozolimskich. Ta stara wiedźma niszczy moją firmę. Panie Majewski, odpowiedział prawnik, ona po prostu prowadzi konkurencyjną działalność zgodnie z polskim prawem gospodarczym. To legalne. Ale to nie fair. Wykorzystuje informacje z mojej firmy. Jakie informacje? Kontakty do klientów są publiczne w KRS. Pracownicy mają prawo zmieniać pracę według kodeksu pracy. Ona nic nielegalnego nie robi. Krzysztof był w desperacji. Próbował się spotkać z Barbarą, żeby porozmawiać jak dorośli ludzie. Barbara zgodziła się na spotkanie. Odbyło się w eleganckiej restauracji Belvedere w Łazienkach Królewskich. Krzysztof przyszedł w najlepszym garniturze od Vistuli, próbując wyglądać pewnie. Barbara pojawiła się w eleganckim kostiumie, z nową fryzurą, promienna i pewna siebie. Barbara, zaczął Krzysztof, myślę, że możemy rozwiązać ten konflikt po dobroci. Barbara uśmiechnęła się. Jaki konflikt, panie Majewski? Ja po prostu prowadzę swój biznes. Ale przecież próbujesz zniszczyć moją firmę. Nie, panie Majewski. Ja po prostu oferuję klientom lepszą obsługę. Jeśli pana firma nie może konkurować, to pana problem. Krzysztof spróbował innej taktyki. Posłuchaj, może popełniłem błąd. Możesz wrócić. Dam ci stanowisko dyrektora. Podwyżkę do 15 tysięcy złotych miesięcznie. Barbara roześmiała się. Panie Majewski, rok temu powiedział pan, że jestem za stara na awans. Teraz nagle jestem wystarczająco młoda na dyrektora? To było nieporozumienie. Nie, przerwała mu Barbara. To było pana prawdziwe zdanie, a ja je zapamiętałam. Krzysztof próbował jeszcze przez godzinę, ale Barbara była nieugięta. Spotkanie zakończyło się niczym. W grudniu 2000 Majewski and Partners było na skraju bankructwa. Firma straciła 90% klientów i większość zespołu. Krzysztof musiał się zwrócić do prawnika, żeby omówić procedurę upadłości zgodnie z polskim prawem. I wtedy prawnik powiedział te słowa, które otworzyły naszą historię. Pana firma zbankrutowała, panie Majewski.
Krzysztof siedział w swoim pustym biurze przy Marszałkowskiej, patrząc na Pałac Kultury przez okno. Jego firma, którą odziedziczył po ojcu, przestała istnieć. Wszystko przez kobietę, którą uważał za za starą. Telefon zadzwonił. To była Barbara. Dzień dobry, panie Majewski, słyszałam o pana problemach. Czego chcesz, Barbara? Chcę, Susan, złożyć panu ofertę. Nowa Marketing chciałoby przejąć pana biuro przy Marszałkowskiej i resztę aktywów. Oczywiście za uczciwą cenę rynkową w złotych. Krzysztof nie mógł uwierzyć. Chcesz kupić moje biuro? Potrzebujemy więcej miejsca. Nasz zespół się rozrasta. Mamy już 50 pracowników i 200 klientów w całej Polsce. 50 pracowników, 200 klientów. Rok temu Barbara była za starą pracownicą, która nie dostała awansu. Barbara, powiedział Krzysztof cicho. Dlaczego to robisz? Prowadzę biznes, panie Majewski. Tak jak pan mnie nauczył. Ale ja nie chciałem. Panie Majewski, przerwała mu Barbara. Rok temu powiedział pan, że jestem za stara, żeby reprezentować przyszłość. Miał pan rację. Nie reprezentuję przyszłości, ja ją tworzę. I rozłączyła się. 6 miesięcy później Krzysztof pracował jako średni menedżer w małej agencji reklamowej na Pradze. Jego pensja wynosiła 4000 zł miesięcznie. 3 razy mniej niż Barbara zarabiała jako jego pracownica. Barbara tymczasem rozwijała Nowa Marketing. Firma miała już biura w Krakowie, Gdańsku i Wrocławiu. Zatrudniała 150 osób. Była liderem w obsłudze firm prowadzonych przez doświadczonych przedsiębiorców w całej Polsce. Rok po bankructwie Majewski and Partners Barbara otrzymała nagrodę Przedsiębiorca Roku od Polskiej Izby Gospodarczej podczas gali w hotelu Bristol w Warszawie. W swoim przemówieniu powiedziała: Ta nagroda nie jest tylko moja, jest dla wszystkich, którzy zostali niedocenieni ze względu na wiek, płeć czy pochodzenie w polskim biznesie. Jest dla wszystkich, którzy udowodnili, że doświadczenie ma wartość. W sali siedziało ponad 300 polskich przedsiębiorców. Wszyscy wstali i bili brawo. Barbara patrzyła na tę salę i myślała o drodze, którą przeszła. Od za starej pracownicy do CEO roku w Polsce. Ale najbardziej satysfakcjonujący był dla niej list, który dostała od młodej dziennikarki z Gazety Wyborczej, przygotowującej artykuł o jej sukcesie. Pani historia dała mi siłę, żeby nie poddawać się, gdy mój redaktor naczelny powiedział, że jestem za młoda i niedoświadczona dla poważnego dziennikarstwa. Zrozumiałam, że w polskich mediach liczy się to, co robimy, nie to, ile mamy lat. Barbara uśmiechnęła się, czytając ten list w swoim biurze z widokiem na Wisłę. Zrozumiała, że jej zemsta na Krzysztofu była tylko początkiem. Prawdziwym zwycięstwem było to, że inspiruje innych Polaków do walki z dyskryminacją.
Nowa Marketing stało się symbolem polskiej firmy, która nie patrzy na wiek czy płeć, tylko na talenty i doświadczenie. Barbara zatrudniała najlepszych, niezależnie od tego, czy mieli 25 czy 55 lat. A Krzysztof nadal pracował w małej agencji na praskiej stronie Warszawy. Czasem widywał reklamy Nowa Marketing w TVN czy Polsacie i myślał o tym, jak wielki błąd popełnił. Pewnego jesiennego dnia spotkał Barbarę przypadkowo na krakowskim przedmieściu. Wyglądała świetnie. Elegancka, pewna siebie, promienna. Barbara, powiedział niepewnie. Dzień dobry, panie Majewski, jak się pan ma? Dobrze, dziękuję. Słyszałem o pani sukcesie w polskich mediach. Gratuluję. Barbara spojrzała na niego z czymś, co mogło być współczuciem. Panie Majewski, chciałabym panu coś powiedzieć. Nie zrobiłam tego z zemsty. Zrobiłam to, żeby udowodnić polskiemu biznesowi, że się pan mylił. Wiem, odpowiedział Krzysztof. I rzeczywiście się myliłem. Bardzo się myliłem. Barbara skinęła głową. Miło było pana spotkać, panie Majewski. I poszła dalej ulicą w kierunku Zamku Królewskiego, zostawiając go samego na chodniku. Krzysztof stał i patrzył, jak odchodzi. Kobieta, którą uważał za za starą, stała się jedną z najbardziej wpływowych przedsiębiorczyń w Polsce. A on? On nadal szukał swojego miejsca w polskim świecie biznesu, który nie docenia doświadczenia i mądrości. Historia Barbary Nowak stała się legendą w polskim biznesie. Opowieścią o tym, że wiek to nie przeszkoda, tylko atut. O tym, że dyskryminacja zawsze wraca jak bumerang i o tym, że czasem najlepszą zemstą jest sukces w rodzimym kraju.